Witamy w Warszawie i zapraszamy na wycieczkę po mieście z perspektywy rzeki. Poznamy Warszawę w czterech odsłonach: uwarunkowania, odbudowa, powrót nad rzekę oraz wizja miasta. Zapraszamy. Warszawa położona jest w centralnej części Polski na Nizinie Mazowieckiej. Przecina ją najdłuższa polska rzeka Wisła, która płynie przez miasto na odcinku trzydziestu jeden kilometrów. Szerokość koryta Wisły na południe od Warszawy wynosi około kilometra, ale w centrum miasta zwęża się do czterystu pięćdziesięciu metrów. Zwężenie to, zwane gorsetem warszawskim, wynika z budowy geologicznej i jest spowodowane płytkim występowaniem w strefie korytowej skał osadowych, odpornych na erozję, które tworzą na kilku odcinkach charakterystyczne przyczółki geologiczne, tak zwane progi, w przeszłości wykorzystywane jako miejsca dogodnych przepraw przez Wisłę, co prawdopodobnie przesądziło o lokalizacji miasta. Naturalna tendencja rzeki do meandrowania na wysokości miasta została znacznie ograniczona za przyczyną regulacji hydrotechnicznych. Pierwsze prace regulacyjne prowadzone były w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziesięć. Lewy brzeg w rejonie Śródmieścia jest całkowicie zagospodarowany przez zabudowę bulwarową. Na prawym brzegu wykonano systematyczną regulację przy pomocy ostróg faszynowo-kamiennych. W wąskim międzywalu można zaobserwować silne przekształcenia rzeźby w postaci bocznych koryt powodziowych, a w strefie koryta łach piaszczystych i kęp oraz nasypów i wałów przykorytowych. W aktywnej strefie korytowej równina zalewowa porośnięta jest w wielu miejscach zaroślami i lasami łęgowymi, stanowiącymi ostoje dla żyjących tam gatunków flory i fauny.
Walory krajobrazu Wisły w rozwoju urbanistycznym Warszawy dostrzeżono w szesnastym wieku. Nie przeszkodziło to oczywiście temu, aby Wisłę dalej wykorzystywać w sposób gospodarczy i tego typu wykorzystywanie trwa do dzisiaj. Takim ważnym i początkowym elementem, bardzo istotnym z punktu widzenia krajobrazu Wisły w Warszawie i, i Warszawy nad Wisłą jest Stare Miasto, które jest usytuowane bezpośrednio na skarpie wiślanej i oczywiście jakby jego geneza średniowieczna wiązała się z wykorzystaniem tej sytuacji znaczenia pewnego militarnego, to znaczy obronnego położenia na wysokim brzegu wiślanym. Natomiast z czasem oczywiście te walory krajobrazowe zaczęły mieć największe znaczenie i w szczególny sposób podczas odbudowy Warszawy.
Po zniszczeniach miasta prawie osiemdziesiąt procent powierzchni Warszawy lewobrzeżnej zostało zniszczone, w tym pra-, praktycznie całe Stare Miasto. Podjęto decyzję na temat przywrócenia, czy wykorzystania, czy podbicia tych walorów krajobrazu Wisły i pewnego styku z żywiołem miasta. Te działania początkowo planowane jeszcze w okresie międzywojennym, czy później rozwijane w okresie okupacji drugiej wojny światowej, zmierzały w kierunku ukształtowania tej Doliny Wisły jako terenów parkowych, pozbawionych praktycznie w całości zabudowy. To nie zostało zrealizowane. Widzimy tylko dziś w krajobrazie tych okolic Wisły, widzimy tylko fragmenty tak naprawdę tego typu zagospodarowania w postaci dużych parków czy pewnych skupisk zieleni. Naj-, najbardziej chyba jest to czytelne pod samym Starym Miastem, które praktycznie jest pozbawione, jakby to podskarpie jest pozbawione, e, prawie w całości e, zabudowy. Wykorzystanie gospodarcze Wisły przeplatało się z wykorzystaniem rekreacyjnym. Rzeka funkcjonowała jako miejsce e, licznie odwiedzane przez warszawiaków. Znajdowały się tutaj pływające baseny czy takie rzeczne porty. Dzisiaj ich odpowiednikami są też pływające barki, które powstały na fali procesu modernizacji tych bulwarów. To życie nad rzeką wraca w jakiejś formie. Od okresu międzywojennego próbowano uporządkować i wykorzystać w pełni potencjał e, transportowy Wisły. Dziś ta sytuacja wydaje się, że bardzo trudna do zrealizowania, to znaczy Wisła pełni pewne funkcje, ale na pewno nie są to istotne funkcje transportowe. Dawny Port Praski jest takim terenem bardzo stopniowo zabudowywanym, przekształcanym na kolejną dzielnicę mieszkaniową i oczywiście już jest pozbawiony jakichkolwiek walorów użytkowych, natomiast będzie na pewno bardzo atrakcyjną przestrzenią służącą warszawiakom. Powojenna odbudowa Warszawy i główną inspiracją dla kształtowania pewnych widoków było malarstwo Canaletta, którego liczne przykłady zachowały się do, do dnia dzisiejszego. Znana panorama Canaletta malowana z prawego brzegu Wisły przedstawia Warszawę właśnie pełną różnorodnych wartości. To znaczy z jednej strony widzimy intensywne miasto usytuowane na skarpie wiślanej z charakterystyczną sylwetą Starego Miasta. Miasto, które było w bezpośredniej relacji z, z rzeką, czerpało z niej i gospodarczo, i rekreacyjnie. Tego typu podejście do Wisły, to znaczy wykorzystanie jej walorów i krajobrazowych, ale też walorów użytkowych, dzisiaj stanowi taki istotny element myślenia o tym, w jaki sposób Wisła powinna być obecna w Warszawie, a Warszawa nad Wisłą.
Wpływamy tutaj na odcinek Gorsetu Warszawskiego, takiej zawężonej nieco fragmentu doliny rzeki Wisły w Warszawie. Jest taki zbliżony kontakt miasta z rzeką. Ten odcinek to jest około sześciu kilometrów. Widzimy bulwar, początkowy jego fragment. Ostatni schodek tego bulwaru nigdy nie miał wystawać z wody. Tak był projektowany. Mamy przewagę silnej erozji, ponieważ regulacja na prawym brzegu, która zawęziła koryto rzeki na wodę żeglugową, regulacja tymi ostrogami poprzecznymi, tamami poprzecznymi i zarośnięcie tych, tych przestrzeni między tymi, yy, między tymi ostrogami spowodowała, że mamy skoncentrowany nurt. Dlatego ten odcinek przed Warszawą, który ma szerokość Doliny Wisły nawet kilometr osiemset, jest piaszczysty, szeroko rozlana jest ta rzeka w tej dolinie i faktycznie to koryto płynie zmiennym przebiegiem, ale na szerokości około czterystu, nawet pięćset metrów. Przy rozstawie wałów kilometr osiemset. Tutaj mamy rozstaw wałów czterysta metrów, czyli trzykrotnie co najmniej mniej, czterysta pięćdziesiąt, a, a koryto rzeki dwustumetrowe w najszerszych właściwie momentach, bo tak naprawdę to w niektórych momentach mamy i nawet sto kilkadziesiąt metrów. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziewiętnastego yy, zrewitalizowano spore odcinki rzeki Wisły w Warszawie i program opierał się na budowie bulwarów właśnie, portu Czerniakowskiego, skąd wypływaliśmy, takiej bazy dla rozwoju żeglugi i rekreacji wodnej oraz plaż i ścieżek na praskiej stronie rzeki Wisły. Oczywiście były też inne zadania związane z, z, z budową przystani, z budową zaplecza dla sportów wodnych, budową, bu-, budowlami przeciwpowodziowymi. Dopływamy do plaży Poniatówka. Lokalizacja tej plaży wyniknęła z faktu bezpośredniego sąsiedztwa ze Stadionem Narodowym i wiąże się to też między innymi z dobrą dostępnością poprzez most Poniatowski tego ci-, ciągu komunikacyjnego z Powiśla w stronę, w stronę Pragi. Ludzie nad Wisłę wrócili i to bardzo intensywnie. Czasami w, w niektóre dni na tej plaży, jednej plaży Poniatówce potrafi być pięćdziesiąt tysięcy osób. Po lewej stronie miasto schodzi nad rzekę, czyli właśnie taką przestrzenią publiczną, atrakcyjną i konkurencyjną do krakowskiego przedmieścia, a praska strona w związku z tym, że w jakiś sposób sama się zrenaturyzowała, porzucona i nie, niegospodarowana, zarosły te przestrzenie między ostrogami, stąd taki silny kontrast między tymi dwoma brzegami. No nie, nie jest to rzecz nietypowa dla, to jest dość typowe w różnych miastach, to się dzieje, no ale tutaj konsekwentnie faktycznie trzymano się tej zasady, żeby prawy brzeg od lewego brzegu silnie odróżniać. Ten lewy intensywny, z bulwarem pełnym siłowni, placów zabaw, urządzeń, knajp i tak dalej, z dużą ilością ludzi, i praski brzeg właściwie ze ścieżką i tylko toaletami, żeby można było zapewnić takie bezpośrednie potrzeby i, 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 i plaże, tak? Raczej o charakterze takim właśnie dzikim, nie, nie zindustrializowanym. Jeśli chodzi o rewitalizację bulwarów, w dwudziestym pierwszym wieku był Centrum Nauki Kopernik. To była taka pierwsza inwestycja zbudowana na tunelu Wisłostrady i kilka lat później zaczęła się budowa bulwarów. A takim ostatnim krokiem jest most pieszy, który tutaj biegnie w ciągu ulicy Karowej i który będzie łączył Port Praski z bulwarami i krakowskim Przedmieściem.
Wisła jest najważniejszą partnerką, byśmy razem przygotowali się na wyzwania przyszłości. Musimy myśleć o niej nie jako linia na mapie, ale jak o całym obszarze, czyli wetscape, wodoobrazie, nie tylko krajobrazie. Od kilku lat w debacie o mieście wybrzmiewa temat mokradeł, że potrzebujemy w mieście takich miejsc nasiąkliwych, miejsc brudnych, które wcześniej nie kojarzyły się z miastem. Natomiast takie bagniska, trzcinowiska, pałkowiska, pokrzywiska, to wszystko była Wisła, tylko właśnie nie w swoim głównym nurcie, a w strukturze miasta. I wierzę głęboko, że przywracanie, rozszczelnianie Warszawy i pozwalanie nasiąkać naszemu miastu jest no, najważniejszą, naj, najważniejszym projektem w kolejnych latach. Szybownicy warszawscy rozumieją Wisłę też w kategoriach, jak ona odpowiada za poruszanie się wiatru w naszym mieście. Opowiadają, że przy pogodzie bezwietrznej to właśnie nurt rzeki wprowadza powietrze warszawskie w ruch. Więc pytanie, czy jeżeli byśmy poszerzyli z powrotem, uwolnili rzekę, bo teraz jest ściśnięta do połowy swojej szerokości, czy nie byłoby chłodniej latem, czy powietrze nie ruszałoby się żwawiej, czy ten mikroklimat Warszawy nie byłby lepszy. Więc musimy przyglądać się naszej rzece i przede wszystkim jej słuchać i zapraszać do centrum miasta.